Witam Cię. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie o objętości, czyli parametrze treningowym, który uważam, że jest bardzo ważny do poruszenia w kontekście właśnie budowania sylwetki. Objętość to bardzo ważny parametr treningowy w kontekście właśnie kształtowania sylwetki. Ze względu na to, że jest to dawka bodźca stymulującego nasze mięśnie do wzrostu. Aby zaszła hipertrofia, musimy poddać wysokoprogowe jednostki motoryczne wysokiemu napięciu mechanicznemu. I to właśnie wysokie napięcie mechaniczne będzie bodźcem stymulującym nasze mięśnie do dalszych procesów, które będą przyczyniały się do hipertrofii mięśniowej. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego odcinka o tym, co to jest napięcie mechaniczne i wysokoprogowe jednostki motoryczne. To pozwoli Ci na pewno zrozumieć to, o czym dzisiaj właśnie będę mówić. Wzrost objętości będzie powodować również wzrost pozyskiwanych efektów, aczkolwiek do pewnego momentu. I tutaj można to zauważyć, że wzrost właśnie objętości będzie powodować również wzrost, nazwijmy to, tych właśnie uzyskiwanych efektów. Lecz przez to, że nasz organizm nie będzie w stanie się móc zregenerować z zbyt dużej objętości, efekt będzie po prostu spadać. Między bardzo małą a umiarkowaną objętością ta różnica między efektami będzie <clears throat> duża. Między objętością umiarkowaną a dużą będzie niewielka, a ta różnica między objętością dużą a bardzo dużą będzie tak naprawdę niezauważalna. Generalnie jeśli chodzi o miary objętości, jakimi możemy się posługiwać, to ja bym tutaj generalnie określił takie dwie. Mamy ich troszeczkę więcej, ale dzisiaj omówię te dwie, bo uważam, że one są najlepsze i najbardziej praktyczne. Generalnie jeśli chodzi o pierwszą z miar, to jest to miara serii roboczych. Aby móc nazwać serię roboczą, musimy pracować między RIR 0 a 3, czyli pozostawić w zapasie musimy od 0 powtórzeń do 3 powtórzeń. Również bardzo ważne jest to, aby wykonywać powyżej 6 powtórzeń. Dużym plusem tej miary jest bardzo proste podliczanie jej. Ze względu na to, że określamy odgórnie jakąś sumę serii na konkretną partię mięśniową i tak naprawdę nic więcej nie musimy robić. Uważam, że tą miarą powinny się zainteresować osoby początkujące i średnio zaawansowane. A to dlatego, że wiele osób nie potrafi określić jasno, jak blisko upadku trenuje. I właśnie dlatego ta miara nie jest w 100% dokładna. I dlaczego? Ze względu na to, że seria RIR 0 będzie dawała nam dużo więcej stymulacji niż seria RIR 3. I dlatego ta miara nie jest tak dokładna jak na przykład powtórzenia wysokostymulujące. I bardzo dużym plusem powtórzeń wysokostymulujących jest to, że ta miara jest bardzo dokładna, lecz uważam, że tą miarą powinny zainteresować się osoby raczej zaawansowane lub takie, które naprawdę potrafią bardzo dobrze ocenić to, jak blisko upadku trenują. Dlatego ta miara jest ciężka w ocenie, tak przynajmniej moim zdaniem, i raczej ja bym się interesował miarą serii roboczych u przynajmniej dużej, dużej większości osób. Powtórzenia wysokostymulujące to jest te 5 ostatnich najcięższych powtórzeń w serii. One mimowolnie powinny spowalniać i wiadomo, że <clears throat> RIR 0 będzie odpowiadało 5 powtórzeniom wysokostymulującym. RIR 1 będzie odpowiadało 4 powtórzeniom wysokostymulującym, RIR 2 3 powtórzeniom wysokostymulującym i RIR 3 2 powtórzeniom wysokostymulującym. Dlatego ta miara jest dużo bardziej dokładna niż serie robocze, lecz kiedy ty potrafisz mniej więcej trenować blisko upadku mięśniowego, a nie jesteś w stanie jakoś super dobrze szacować, jak blisko jesteś tego upadku, to moim zdaniem ta miara serii roboczych super się sprawdza. Osoby początkujące rzadko kiedy będą w stanie rzeczywiście ocenić, jak blisko upadku trenują. Dlatego ta miara jest bardzo praktyczna w większości przypadków. Znaczniki objętości to jest taki teoretyczny model, który pozwala nam mniej więcej ocenić, jak dużo dawki będziemy otrzymywać i jakie efekty mniej więcej będziemy osiągać. MV to jest minimalna objętość, która pozwala nam określić jakby ilość bodźca, który właśnie <laughs> pozwala nam utrzymać wypracowaną już wcześniej masę mięśniową. MEF to jest minimalna objętość efektywna, czyli objętość Minimalna objętość, na której będziemy w stanie budować masę mięśniową, ale w powolnym tempie. MAF to jest maksymalna jakby objętość adaptacyjna, czyli <clears throat> objętość, na której będziemy zyskiwać najwięcej efektów, i MRV, czyli maksymalna objętość, z której jesteśmy w stanie się zregenerować. MRV nie powinniśmy zostawać zbyt długo, możemy na bardzo krótki czas pracować na tak wysokiej objętości, ale raczej nie jest to zalecane. W praktyce bardzo dobrym podejściem jest poruszanie się między MEV a MAF, ze względu na to, że będziemy osiągać dosyć sporą dawkę stymulacji, a nie będziemy, nazwijmy to tak prosto, zajeżdżać po prostu naszego organizmu. Warto również wspomnieć o tym, że jest to kwestia wielce indywidualna i dobór tych serii wcale nie musi być idealny. Jest to tylko założenie teoretyczne, które pozwala nam mniej więcej określić, jak dużo serii powinniśmy wykonywać na każdą partię mięśniową. Tak naprawdę im krótszy mamy staż treningowy, a raczej bym powiedział, im mniej wytrenowani jesteśmy, tym mniej serii musimy wykonywać, żeby osiągać efekty. I świetnym przykładem jest tutaj to, że jeżeli osoba, która nigdy nic wcześniej nie robiła, wystarczy jej nawet jedna seria do chociażby upadku, żeby osiągać jakieś tam minimalne efekty. A 4 do 5 serii już nawet może powodować to, że nasze mięśnie będą w bardzo szybkim tempie po prostu rosnąć. U na przykład osób początkujących, czyli u takich, które już mniej więcej zaczęły trenować, rozumieją ten trening blisko upadku, jedna, dwie serie będą mniej więcej takimi seriami, które będą wystarczały do utrzymania tej naszej masy mięśniowej, wypracowanej już masy mięśniowej. Chcieli tak naprawdę pracować między 2 a 9 seriami na każdą partię mięśniową. Czyli każda z partii powinna jakby operować między 2 a 9 seriami roboczymi, między RIR 3 a 0. Wiadomo, że im bliżej upadku trenujemy, tym mniej serii powinniśmy wykonywać, ze względu na to, że ta dawka, po prostu ten bodziec będzie dużo większy. I dla przykładu osoby średnio zaawansowane wcale nie muszą robić tak dużo, jak im się wydaje, czyli wystarczy im tak naprawdę praca między 4 a 12 serii na partię mięśniową. Tak naprawdę jeżeli już wybierzemy jakąś sumę tych serii roboczych na konkretną partię mięśniową, to powinniśmy sobie również zadać pytanie, ile powinniśmy wykonywać na jednej jednostce treningowej. To jest założenie, że wykonujemy przykładowo 8 serii na klatkę piersiową tygodniowo. Czyli jeżeli my chcemy trenować klatkę piersiową 2 razy w tygodniu, ze względu na to, że jest to troszeczkę bardziej optymalne niż trenowanie raz w tygodniu partii, to warto sobie podzielić tą swoją objętość przez 2, bo tyle razy będziemy trenować naszą partię w tygodniu. Czyli to jest nasza częstotliwość, a to jest nasza objętość. I wynik tego to po prostu 4 serie na trening, czyli na jednostkę treningową, więc to już będzie wystarczający bodziec dla osoby średnio zaawansowanej, początkującej, czy chociażby nowicjusza. Więc tak naprawdę nie trzeba wcale wykonywać tak dużo pracy, jak wielu osobom się wydaje. Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli uważasz, że temat nie został w pełni wyjaśniony lub masz jakieś pytania właśnie co do objętości, to zapraszam Cię do sekcji komentarzy. Również prosiłbym Cię o pozostawienie lajka i subskrypcji, jeżeli uważasz moje materiały za wartościowe. Dziękuję Ci jeszcze raz za obejrzenie i do zobaczenia.